Dlaczego ludzie ryzykują życie, czas, zdrowie, wszystko co mają, żeby szukać? James Howells stracił coś, co może być najdroższym, zagubionym przedmiotem na tej planecie. Wie, gdzie jest, wie, ile jest warte, ale od lat nie może go odzyskać. Całe życie skierował, żeby go szukać. Nie poddaje się, może już nie potrafi, może wciąż wierzy w sukces, a może poszukiwania stały się sensem życia. Inny człowiek, Mel Fisher, przez 16 lat powtarzał to samo zdanie. Today is the day. Przez 5844 dni budził się z tą samą myślą. W tych poszukiwaniach stracił syna, jego żonę, majątek, a mimo to codziennie powtarzał: dziś jest ten dzień i nie przestał szukać. Czy znalazł? Zaraz się przekonamy. Percy Fawcett wyruszył do Amazonii, by odnaleźć miasto, którego nikt wcześniej nie widział. Nie wrócił. Ale to nie znaczy, że ta historia tu się kończy. Czego oni szukali? Dlaczego nie potrafili przestać? Ten film to opowieść o poszukiwaniu skarbów, sensu, odpowiedzi, ale też o tym, co się dzieje w naszym mózgu, kiedy czujemy, że jesteśmy blisko. O neurobiologii ciekawości i szukania, o dopaminie, o lukach informacyjnych, które nie pozwalają zasnąć i o tym, dlaczego być może nigdy nie przestaniesz szukać, bo może właśnie o to chodzi. Nie by znaleźć, tylko właśnie by szukać. Mel Fisher przez 16 lat powtarzał jedno zdanie. Today is the day. Każdego dnia, bez względu na pogodę, bez względu na to, ile razy zawiódł. Budził się, siadał do śniadania, patrzył załodze w oczy i mówił: dziś jest ten dzień. Dzień, w którym odnajdzie zatopiony hiszpański galeon pełen złota, srebra, klejnotów. Mówił to, choć nie miał żadnej gwarancji, że statek w ogóle istnieje. Mówił to, mimo że wszyscy go wyśmiewali. Banki odmówiły dalszego finansowania. Lokalne władze zaczęły go traktować jak nawiedzonego marzyciela. W końcu jego obsesja doprowadziła do tragedii. W lipcu 1975 podczas jednej z wypraw zatonęła łódź North Wing. Na pokładzie byli jego najstarszy syn Dirk, synowa Angel oraz ich przyjaciel Rick Gage. Wszyscy troje zginęli, łódź zatonęła w nocnej burzy, zanim ktokolwiek zdołał pomóc. To był moment, w którym niemal każdy by się zatrzymał, ale Mel nie. Dlaczego? Szukanie samo w sobie potrafi być silniejsze niż nagroda. Kiedy słyszysz słowo nagroda, myślisz o czymś namacalnym, pieniądzach, jedzeniu, skarbie, ale dla mózgu to nie cel jest najbardziej nagradzający. Największy wyrzut dopaminy pojawia się wcześniej, w momencie oczekiwania, gdy już jest na wyciągnięcie ręki. W latach 50. neurobiolodzy Olds i Milner umieścili elektrody w mózgach szczurów.
W obszarze jądra półleżącego, czyli centrum układu nagrody, zwierzęta mogły naciskać dźwignię, która aktywowała ten obszar. Robiły to setki razy na godzinę. Ignorowały jedzenie, wodę, sen, ból. Niektóre naciskały aż do śmierci z wycieńczenia. Prawdziwy przełom przyszedł później, gdy badacze zaczęli interesować się nie tylko nagrodą, ale oczekiwaniem na nią. Dopamina to nie tylko hormon szczęścia, to neuroprzekaźnik możliwości. To on napędza motywację, pomaga w podejmowaniu decyzji, sprawia, że klikasz, że jeszcze jeden odcinek, że jeszcze jedna strona, że jeszcze jeden ruch. I tu wracamy do Mela Fishera. Każdego dnia, gdy wsiadał na łódź, nie dostawał żadnej nagrody, nie znajdował niczego, ale jego mózg i tak zalewała dopamina, bo czuł, że jest blisko. Badanie z 2001 roku pokazało, że nagroda o niepewnym wyniku wywołuje silniejsze pobudzenie dopaminowe niż ta sama nagroda gwarantowana. Jeśli coś dostaniesz, cieszysz się umiarkowanie. Jeśli być może dostaniesz, twój mózg szaleje. Dlatego działają automaty, loterie, wraki, zaginione miasta. Nie wiesz, czy znajdziesz, ale być może. Może to już dziś. Badania pokazują, że akt poszukiwania aktywuje hipokamp, korę przedczołową, zakręt obręczy, czyli sieć związaną z pamięcią, planowaniem i oczekiwaniem. Mózg przełącza się w tryb tropiciela i to jest stan, który lubi. Ciekawość to mechanizm przetrwania. Dopamina nagradza za możliwość. Niepewność wzmacnia motywację. Luka informacyjna wywołuje napięcie, które mózg chce rozładować, a szukanie aktywuje większą sieć niż samo znalezienie. Dlatego Mel Fisher, mimo tragedii, codziennie powtarzał „Today is the day”, bo jego mózg nie szukał złota, szukał możliwości. W 1985 roku, po 16 latach poszukiwań, znalazł wrak 40 ton złota i srebra, szmaragdy, monety, dokumenty królewskie, ponad 400 milionów dolarów wartości. Prawda jest taka, Mel Fisher wygrał znacznie wcześniej, wygrał każdego ranka, gdy mimo bólu i mimo straty mówił „Today is the day”, bo chodziło o to, że jeszcze nie znalazł. W 1925 roku Percy Fawcett zostawił żonę, młodszego syna, cywilizację i zdrowy rozsądek. Zabrał tylko dwie osoby, swojego starszego syna Jacka i jego przyjaciela Riley. Wyruszyli w głąb Amazonii, by odnaleźć coś, czego nigdy nie widziano. Miasto, które Fawcett nazwał Z. Nie miał dowodu, że istnieje, ale był przekonany, że był blisko. Psychologia zna to zjawisko, nazywa się przekonaniem o wyjątkowym dostępie do prawdy. To nie choroba psychiczna, to nie urojenie, to coś bardziej subtelnego. Taka tak zwana nadwartościowa idea czy nadwartościowa myśl. Człowiek z taką ideą nie kwestionuje własnej logiki, widzi świat przez filtr. Cały jego mózg podporządkowuje się tej jednej myśli. Ktoś taki nie traci kontaktu z rzeczywistością, ale jego postrzeganie staje się jednostronne, nieelastyczne, czasem Fanatyczne. W badaniu z 2010 roku uczestnikom pozwolono odkrywać nowe obszary na mapie w grze komputerowej. Jedna grupa wiedziała, że nic tam już nie ma do znalezienia, a druga być może coś jeszcze zostało. Ta druga eksplorowała 4 razy dłużej, choć niczego już nie znajdowali, bo niekompletność informacji to stan napięcia, który trzeba rozładować. To tak zwana luka informacyjna i działa ona potężnie. Fawcett miał wielką lukę i potrzebował ją domknąć. Poszlaki, mapy, opowieści, jedna wzmianka z XVII wieku z manuskryptu to wystarczyło, bo jego mózg uznał, nie wiem, ale prawie wiem. A to według naukowców najsilniejszy stan ciekawości, silniejszy niż sama wiedza. W badaniach z 2014 roku uczestnikom zadawano pytania quizowe podczas rezonansu magnetycznego. Pytania, które wywoływały niepewność. Coś kojarzę, ale nie jestem pewien, aktywowały jądro ogoniaste, hipokamp i układ nagrody. Co ciekawe, pobudzenie trwało nawet wtedy, gdy nie podano im odpowiedzi. Mózg nagradzał sam akt szukania. Percy Fawcett zniknął, nie wrócił, nie napisał, nie wysłał znaku, zostały tylko spekulacje. Ale jego historia porwała innych. Tysiące ludzi ruszyły po jego śladach, by odnaleźć miasto Z. Niektórzy też zaginęli, inni wrócili z niczym. Ale dziś, niemal 100 lat później, nauka nadrabia zaległości. Badacze użyli lidarów laserowego skanowania z powietrza, by prześwietlić amazońską dżunglę i odkryli regularne siatki dróg, pozostałości grobli, ślady osad, miast. Jedno z nich znajdowało się w miejscu, które Fawcett uważał za najbardziej obiecujące. Mózg nienawidzi historii bez zakończenia. Jeśli tylko poczuje, że jest blisko, to szuka i nie chce przestać. Na początku to tylko zabawa. Rok 2009. Bitcoin dopiero raczkuje. Nikt nie traktował go poważnie. Jedni nazywali go dziwactwem dla nerdów, inni walutą piratów. Większość w ogóle o tym nie słyszała. W tamtym czasie za 10 tysięcy bitcoinów można było kupić dwie pizze. Dosłownie tak wyglądała pierwsza znana transakcja w historii. 10 tysięcy bitcoina za dwie pepperoni. James Howells był wtedy inżynierem IT z Newport w Walii. W wolnym czasie wydobywał bitcoiny na swoim laptopie, dla sportu, dla ciekawości. Wydobywał całkiem sporo, zgrał klucz portfela na zewnętrzny dysk i odłożył do szuflady. Minęły 4 lata. W 2013 robiono generalne porządki w jego domu. Dysk niepozorny, schowany gdzieś wśród innych sprzętów, znika. Jak twierdzi Howells, wyrzuciła go jego partnerka, niezłośliwie, po prostu uznała go za elektrośmieć. Worek z dyskiem trafia do śmieciarki, śmieciarka na miejskie wysypisko w Newport. A tam, pod tonami odpadów, od ponad dekady leży coś, co dziś jest warte setki milionów dolarów. Jest to prawdopodobnie najbardziej wartościowa, zagubiona rzecz przez jednego człowieka. Howells rozpoczął starania. Zaangażował inwestorów, pisał do urzędu, jeździł, pytał, błagał. Nie dostał zgody na poszukiwania. Do dzisiaj próbuje. Dlaczego nie przestaje?
To jeden z klasycznych przykładów efektu utopionych kosztów. Jednej z najbardziej zdradliwych pułapek poznawczych. Im więcej zasobów poświęcisz na początku przedsięwzięcia, tym trudniej się wycofać, nawet jeśli wiesz, że prawdopodobnie się nie uda. Mózg nienawidzi tego uczucia. Zainwestował tak wiele i musi przyznać, że wszystko przepadło. W badaniach z 1985 roku uczestnicy inwestowali w fikcyjne projekty. Gdy zaczynały przynosić straty, ci, którzy wcześniej inwestowali więcej, rzadziej się wycofywali. Zamiast ograniczać straty, dokładali, bo rezygnacja byłaby jakby przyznaniem się do błędu. Howells od lat próbuje przekonać miasto Newport, by pozwoliło mu kopać. Twierdzi, że z pomocą ekspertów, danych GPS, modeli pogody zlokalizował konkretny sektor wysypiska, zaproponował pełne finansowanie operacji z prywatnych środków, chce użyć radarów, dronów, czujników. Ale miasto mówi nie. A dlaczego? Bo to biologiczny, chemiczny i logistyczny koszmar. Istnieje ryzyko skażenia środowiska, złamania przepisów sanitarnych, ofiar czy rannych, a szansa powodzenia, zdaniem urzędników miasta, jest znikoma. Howells się nie poddaje. Obecnie stara się o możliwość odkupienia całego terenu. Howells twierdzi jednak, że wie, gdzie jest, a przynajmniej wierzy, że wie. Wystarczy tylko dostać pozwolenie i już go będzie miał. Psychologia nazywa to efektem prawie wygranej. Zjawisko, w którym wprawdzie nie wygrałeś, ale czujesz, że było blisko. W mózgu aktywują się wtedy te same obszary, co przy pełnym sukcesie i to tylko motywuje do kolejnej próby. Howells już prawie wygrał. Musi tylko kupić wysypisko, przeczesać, odnaleźć dysk zakopany 16 lat temu. W 1902 roku pewien Włoch kopiący w alaskańskiej dziczy znajduje złoto. Nie był poszukiwaczem, był robotnikiem. Nazywał się Felix Pedroni, po amerykańsku wołano na niego Felix Pedro i to właśnie on w gęstym lesie nad rzeką Tanana trafił na złotonośną żyłę. I już 6 tygodni później, w miejscu, gdzie wcześniej nie było nic poza błotem i komarami, powstało miasto Fairbanks. Na Alaskę ruszyły tłumy. Ludzie porzucili domy, farby rodziny, sprzedawali wszystko, bo skoro Pedro znalazł, to ja też mogę. To właśnie efekt podczepienia. Mechanizm psychologiczny, który sprawia, że jeśli inni czegoś szukają, zaczynamy wierzyć, że warto. Nie chodzi o dowody, chodzi o emocje. Skoro wszyscy tam jadą, to ja też powinienem. W gorączce złota nie chodzi o rozsądek, chodzi o impuls, o nadzieję. A ta bywa zaraźliwa. W tej historii jest ktoś jeszcze. Człowiek, który nie szukał złota, tylko ludzi, którzy szukają złota. Nazywał się E.T. Barnett w 1901 roku. Jego rzeczny parowiec utknął na płyciźnie. Nie mogąc płynąć dalej, Barnett wysadził swój towar na brzegu rzeki Tanana. Rozstawił namioty, założył sklep i zaczął handlować z tą garstką lokalnych poszukiwaczy.
Kiedy Pedro ogłosił odkrycie w pobliskich wzgórzach, Barnett był gotowy. Z dnia na dzień stał się centralnym dostawcą wszystkiego. Sprzedawał narzędzia, namioty, jedzenie, odzież zimową, alkohol, mapy, a potem też działki, kredyty. Sprzedawał nadzieję. Nie kopał, ale zarabiał na tych, którzy kopali. Założył bank, udzielał pożyczek, pobierał prowizje, przejmował prawa do roszczeń złotonośnych, gdy górnik nie mógł już ich spłacać. Zbudował fortunę nie na złocie, na gorączce złota. I to on de facto założył Fairbanks. Bo w każdej gorączce jedni szukają, a inni sprzedają im łopaty. I to ci drudzy kończą z majątkiem. Tymczasem Pedro nie chciał podać dokładnej lokalizacji żyły. Twierdził, że wróci po więcej, ale już nie wrócił. Zmarł nagle w 1910 roku, oficjalnie na atak serca, nieoficjalnie został otruty. Tak twierdził jego partner. Być może ktoś chciał wyciągnąć od niego lokalizację złota. Ciała nigdy nie zbadano. I pojawiają się kolejne mechanizmy. Złudzenie kontroli. Wydaje ci się, że masz wpływ, że jeśli tylko dobrze wybierzesz miejsce, dobrze kopiesz, dobrze czujesz, to znajdziesz. Nie ma znaczenia, że szanse są bliskie zeru, bo znasz kogoś, kto zna kogoś, kto słyszał o kimś, kto podobno coś znalazł. Badania z 1975 roku pokazały, że ludzie bardziej wierzyli w sukces, jeśli mogli samodzielnie wybrać los na loterii. Nawet jeśli szanse były identyczne jak przy losowym przydziale losów. To właśnie złudzenie kontroli, skoro ja wybieram, to na pewno mi się uda. W czasie gorączki złota ten mechanizm przekształcił rozsądnych ludzi w fanatyków. W samym 1903 roku ponad 12 tysięcy ludzi przybyło do Fairbanks, rozkładali namioty na zamarzniętej ziemi, szli setkami kilometrów przez śnieg, kopali rowy w lodzie i błocie. Wielu z nich nic nie znalazło, ale nie mogli przestać, bo kluczowy nie był skarb, kluczowe było uczucie, że jesteś blisko, że masz kontrolę, że to może już dziś, że wystarczy jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dół, jeszcze jeden zakręt rzeki. Czy to złoto napędzało tych ludzi? A może to dopamina możliwości, tego co może się zdarzyć? Badania z użyciem rezonansu pokazują, że nasz mózg reaguje silniej na oczekiwanie nagrody niż na samą nagrodę. Większe pobudzenie daje myśl zaraz znajdę niż fakt o, znalazłem. Fairbanks istnieje do dziś. Miasto rozrosło się, powstał uniwersytet. Pedro ma swój pomnik, ale jego złota nie odnaleziono, bo nikt dokładnie nie wie, gdzie kopać. I może o to właśnie chodziło. W 2010 roku Forrest Fenn, były marszand sztuki, ukrył w górach skalistych w Stanach skrzynię ze złotem, monetami i biżuterią. Wartość około 2 miliony dolarów. Nie była to fortuna w skali globalnej, ale wystarczająco duża, by rozpalić wyobraźnię tysięcy ludzi. Fenn opublikował zagadkowy wiersz, w którym zawarł wskazówki prowadzące do skarbu. I ruszyło poszukiwanie. Przez dekadę ludzie łączyli wiedzę geograficzną, historyczną, literacką i intuicję, żeby rozwiązać zagadkę.
Skarb odnaleziono w 2020 roku przez Jacka Steuffa, byłego dziennikarza z Michigan. Po odnalezieniu skarb dokładnie skatalogowano. Jego wartość potwierdzono, sprzedając te fanty. Ale dla wielu poszukiwaczy to nie był koniec tej historii. Nawet po oficjalnym ogłoszeniu, że skrzynię znaleziono, wciąż były osoby, które nie wierzyły i ruszały w góry. Niektórzy wierzyli, że Fenn mógł ukryć więcej niż jeden depozyt. Inni przyznawali wprost, to już nie chodzi o skarb, chodzi o doświadczenie. Psychologowie mówią o motywacji wewnętrznej, o działaniu podejmowanym nie ze względu na nagrodę, ale dla samego procesu. Rozwiązywanie zagadek, kontakt z naturą, poczucie celu, wspólnota z innymi, to wszystko dawało ludziom sens. Niektórzy porównywali to do gry terenowej z elementami mitologii, inni mówili, że dało im powód, by wstać z łóżka. Dla wielu poszukiwania stały się formą autoterapii, strukturą porządkującą życie, metaforą wewnętrznego zmagania. Skarb Fenna zaczął funkcjonować jako symbol niż fizyczny przedmiot. Zainspirował tysiące do działania, eksploracji, zadawania pytań, nawet po tym, jak został znaleziony. Wielu nadal szuka. Każdy z nas czegoś szuka. Skarbu, miłości, prawdy, uznania, celu. To nie jest słabość, to napęd. To dzięki niemu rozwijamy się, uczymy, przekraczamy granice, ale te same mechanizmy, które pchają do przodu, mogą też pchnąć na krawędź przepaści. Dopamina nie rozróżnia, czy szukasz sensu życia, skarbu, czy scrollujesz TikToka. Nie wie, czy eksplorujesz świat, czy grasz w sloty w kasynie. Nie wie, czy podejmujesz decyzję, czy ktoś podejmuje ją za ciebie. Dlatego warto wiedzieć, jak działa nasz mózg w takich sytuacjach, kiedy czujemy, że jesteśmy blisko. Wtedy jesteśmy najbardziej podatni, najbardziej zdeterminowani i zaślepieni. Nie chodzi o to, by przestać szukać, chodzi o to, żeby wiedzieć, kto trzyma mapę i czy na pewno prowadzi cię tam, gdzie chcesz dojść. Dzięki, że jesteście ze mną do samego końca. Podzielcie się w komentarzu, co myślicie na ten temat. Może szukacie albo coś znaleźliście. Strasznie jestem ciekaw. Do następnego razu.